No naprawdę? No to co? Teraz trzeba zaśpiewać sto lat dla solenizanta, nie?
Mały biały domek, co noc mi się śni.
Lat. Nie poszło. Kompletnie.
W małym białym domku jesteś miła ty. Mały biały domek,
Mówiła mi Ewa, biała
okna się w nim szklą.
Co?
W małym białym domku widzisz miłą swą.
Nie wiem, nie słyszałem.
Ewa mi mówiła, że to najbardziej złośliwy guz, a ona to jeszcze, wiesz, mocno nie wierzy i to miała.
Nie wiem, ach nie wiem, jak to się stało, że zakochałam się. Tylu jest innych chłopców na świecie, a ja o tobie marzę i śnię.
No ale to, to, to fajnie.
Nie przejmuj się, śmiać się można, żartować też.
Cesarz miał życie klawe, tak? A no dzień dobry, dzień dobry, szwagier.
Ja dobrze wiem, że zakochałaś się.
Nie, nie musisz, Michał, nachylać głowy.
Mały biały domek co noc mi się śni.
Jakąś biesiadę tutaj do tego dołożymy później.
W małym białym domku jesteś miła ty.
Znaczy krwionośny.
I to tam, to jest tak wszystko ten guzek poprzerastane, że nie można, nie ma operacji zrobić.
Mały biały domek wśród zielonych wzgórz.
To Jarek mówił ostatnio, to że mama miała iść do szpitala i mieli przeciąć jakiś
Wiem, że ty się także we mnie kochasz już.